Dina!
Hej. O Boże. Jesse.
Hej, Dina.
O, hej. Jesteś cały?
Muszę tylko odespać.
Wejdźmy do środka.
Ta, okej, chodź. Pomału. Co zrobiłeś z Marią?
Wymknąłem się. Zawsze pomogę przyjaciołom.
Ta.
Jesteś chora?
Nie, to problemy żołądkowe. No. Usiądź, co? O, nie, nie, nie.
Nie musisz tego.
O, przymknij się. Kiedy opuściłeś Jackson?
Dzień po was. Ale w Oregonie była śnieżyca. Przez 2 tygodnie szedłem po 18 godzin dziennie.
Tak?
Udawała, że śpi. Nie mogę tego załatwić jakimś prezentem? Wiem, oczekuję przeprosin. Eli. Eli.
A?
Jesteś tam?
Tak, pewnie.
Okej.